Mamy jubileusz 90-lecia szpitala. Bardzo się cieszymy, że tyle osób przyjęło nasze zaproszenie. Oczywiście musimy pamiętać o przeszłości, o historii naszego szpitala, niemniej jednak musimy patrzeć też w przyszłość i cały czas się rozwijać.
Spotykacie się tutaj dzisiaj w Libiążu, będzie oczywiście część oficjalna.
Tak, będzie część oficjalna. Na zaproszenie odpowiedział wojewoda, odpowiedział też poseł Marek Sowa, odpowiedział też również wicemarszałek województwa małopolskiego Łukasz Smółka. U nas tutaj lokalni burmistrzowie powiatu chrzanowskiego, radni powiatowi oraz w sumie zaproszonych 114 osób.
To jest chyba okazja do tego, żeby się integrować, ale też podziękować i pracownikom, i za wsparcie właśnie choćby samorządu.
Tak, tutaj przede wszystkim zwracam uwagę, że to jest okazja i przy każdej okazji dziękuję pracownikom za ciężką pracę, bo przeszliśmy COVID-a, przechodzimy teraz też trudny okres w szpitalu, ponieważ mamy remonty i te remonty będą kontynuowane w przyszłym roku. Generalnie przyszły rok dla nas będzie takim przełomowym rokiem, gdzie będą największe remonty w szpitalu prowadzone, gdzie ciężar tych remontów generalnie spocznie na nas, na pracownikach.
Mówiło się o tym, że jest trudny czas dla służby zdrowia. Chrzanowski Szpital chyba może odetchnąć z ulgą, bo ta kondycja w ostatnich latach nie jest zła.
Tak, jeżeli chodzi o finanse, to cały czas się rozwijamy. Sytuacja finansowa nie jest zła u nas, tylko że to jest na ten moment, tak? Nigdy nie wiemy, co będzie za miesiąc, za dwa, ponieważ no, ceny leków się tak drastycznie zmieniają, ceny materiałów wszczepialnych, więc tutaj akurat na ten moment jest dobrze, no, zobaczymy, co będzie dalej.
Są urodziny, to są z reguły życzenia, marzenia, czego sobie życzycie?
My sobie życzymy tego, żeby nam się po prostu nie zepsuło, żeby było tak, jak jest.
Wiele mówi się o tym, że brakuje kadry. Czy rzeczywiście to jest tak, że życzylibyście sobie, żeby w Chrzanowie tej kadry nie brakowało?
Oczywiście mamy jakieś tam przejściowe problemy, trudności kadrowe, ale staramy się je rozwiązywać na bieżąco i jakichś takich większych problemów kadrowych nie ma.